Dzień dobry, Tomasz Rozwadowski, jestem lekarzem z Krakowa, z Galerii Uśmiechu. Chciałem Wam bardzo serdecznie polecić kursy organizowane przez Ryo Miwę Ceramistów. Po pierwsze, uważam, że to są rewelacyjne kursy łączące świat techników i świat lekarzy. To jest rzecz, której nam potrzeba, zarówno technikom potrzeba zobaczyć świat lekarzy i pacjentów, jak i nam lekarzom świat techników i tego, jak oni widzą, jakie mają możliwości. Po drugie, zawsze jest rewelacyjny line-up wykładowców i to jest bardzo też wspaniała rzecz i tutaj zawsze korzystaliśmy dużo, zarówno w trakcie samych wykładów, jak i na rozmowach kuluarowych, które Wam serdecznie polecam. No i u Ryo zawsze jest coś ekstra, tak? Czyli oprócz tych wszystkich rzeczy zawsze była jakaś niespodzianka, zawsze było coś i przypuszczam, że w tym roku również tak będzie. Serdecznie Wam polecam.
Bardzo dziękuję.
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 Wszystkiego dobrego. Dzięki.